Siema mordeczki, witam was w mojej nowej serii. Serii, która będzie zupełnie inna niż wszystkie inne serie, jakie kiedykolwiek wypuściłem. A mianowicie, witam was z dworca we Lwowie. Jak widzicie, życie tutaj tętni, nic się nie dzieje. Jest ładnie, nowocześnie i mega pozytywnie się zaskoczyłem, jak Lwów wygląda, ponieważ przyjechałem tutaj autobusem. Ja Lwów pamiętam sprzed, nie wiem, 15-16 lat i był ładne, ale zaniedbane miasto, był trochę rozpierdziel. Teraz jak jechałem autobusem, budowa na budowie, osiedle na osiedlu, od cholery ładnych aut, życie na ulicach tętni, no tak jakby wojna nigdy do Lwowa nie zawitała. Co oczywiście nie jest prawdą i co też między innymi będzie tematem moich vlogów. Tak więc może po pierwsze, dlaczego ja w ogóle przyjechałem na tą Ukrainę? Może żeby tak skrócić, to żeby przyjechać na Ukrainę ciągnęło mnie już od mojego powrotu ze Stanów, ale w zeszłym roku jeszcze nie czułem się na to gotowy, plus ogarnianie się, tak 10 lat nie było mnie w Polsce, tutaj już zaraz wyjazd do Australii, więc ten wyjazd musiał poczekać, a ja musiałem dojrzeć. No i w tym roku jak przyjechałem już na wakacje, to za punkt honoru sobie postanowiłem, że ja chcę, a nawet muszę na tą Ukrainę pojechać. No i nadarzyła się okazja, ponieważ za godzinę przyjedzie tutaj po mnie Igor Tracz z Fundacji Igora Tracza, do którego dołączę. I dzisiaj mamy w planie przejechać chyba 1000 km do linii frontu i potem przez kolejne kilka dni będę jechał właśnie z chłopakami z fundacji wzdłuż tej linii frontu, gdzie będziemy dystrybuować zaopatrzenie, chłopaki będą robić szkolenia, możliwe, że będziemy pomagać w jakiejś ewakuacji, a ja postaram się to wszystko jak najlepiej udokumentować, no i jak najlepiej wam pokazać. Tak więc jeszcze dzisiaj Igora poznacie i najlepiej będzie, jak to on wam opowie, co jego fundacja robi, a robi bardzo dużo, ponieważ będzie to 74. misja na Ukrainę od początku wojny. Ale zanim się z Igorem spotkamy, to ja sam się muszę ogarnąć i po pierwsze muszę wymienić hajs i muszę kupić sobie jakąś kartę SIM. Pierwsza zasada jest taka, o której mi Igor powiedział, że jak wjeżdżam na terytorium Ukrainy, to muszę wyłączyć moją polską kartę SIM i muszę wziąć ze sobą drugi telefon. Teraz na tym drugim telefonie muszę sobie zainstalować ukraińską kartę SIM i dopiero przez nią, przez hotspota będę mógł się moim normalnym telefonem łączyć. Takie kwestie po prostu bezpieczeństwa. Zwłaszcza, że jedziemy w tereny, które będą bardzo blisko linii frontu. Z takich kwestii może informacyjnych to przejazd Lwów-Warszawa zajął mi 11 godzin, z czego praktycznie dwie spędziliśmy na granicy.
Kosztował mnie on zaledwie 100 zł i jechałem z jakimś ukraińskim przewoźnikiem. Powiedzmy, że takie 3 na 10. Internetu nie było, miejsca były niewygodne i było ciasno, ale było tanio. Mega mnie zdziwiła liczba autobusów, które w ogóle na Ukrainę jeżdżą, ponieważ jeżdżą ich setki. Właściwie co godzinę, co pół godziny macie jakiś autobus i z Warszawy Zachodniej, jak sobie zobaczycie, to po prostu to jest jeden za drugim wielka masuwa autobusów, które wyjeżdżają na Ukrainę. Nie ma żadnych pytań na granicy, nie ma żadnych problemów. A nie, dostałem jedno pytanie, po co pan jedzie? No to powiedziałem, że na wakacje i tyle. Luzik, bluzik. Teraz spaceruję główną promenadą, która prowadzi od dworca do centrum miasta i właśnie idę do kantora, który się znajduje tam. Jadę moją pierwszą taksówką we Lwowie i mamy trochę czasu, dlatego chciałbym też pogadać z wami o cenach, bo mnie one mega pozytywnie zaskoczyły. Po pierwsze chciałbym wprowadzić nowy wyznacznik cen, ponieważ jest to produkt, który właściwie jeszcze częściej kupuję niż jajka, jak gdziekolwiek jestem, a mianowicie ceny latte. I na przykład tutaj przed chwilą piłem duże latte za 7 zł. Za 68 hrywien, a można powiedzieć, że 100 hrywien to jest takie 100 zł. Po drugie, już od razu mówię wam, ile kosztują jajka, ale to cena jest taka tutejsza sklepu a la Żabka, więc możliwe, że w większych sklepach będzie taniej. 10 jajek XL kosztuje tutaj 4 zł. Jeżeli chodzi o internet, to kupiłem SIM kartę Vodafona i za 15 zł mam nielimitowany internet przez cały miesiąc. Znaczy właściwie pokazuje mi, że mam 50 giga, ale oni to nazywają nielimitowane. No a potem jest ograniczony internet, co i tak wydaje mi się mega, ale to mega dealem, ponieważ za 15 zł chyba nigdzie nie miałem nielimitowanego neta, więc super. Ostatnia rzecz, kupiłem tutaj sobie też croissanta, takiego na ciepło, z szynką, serem i pomidorem i zapłaciłem za niego 10 zł. Cenowo Ukraina, a jak na razie Lwów, dalej wygrywają.
No i dojechałem na miejsce spotkania i oto przed wami ekipa, Fundacja Igora Tracza i sam Igor we własnej osobie.
Dobry. Cześć.
Siemanko.
Siemanko, byku.
Kopę lat, co?
20?
20.
Cześć, Will.
Cześć, hi.
Cześć. Will jest z Londynu.
Nice to meet you.
Honor jest z Teksasu, Will jest z Anglii.
Super ekipa.
Także wiesz.
Teksas, Anglia. O kurde. To tak, no to jest mój bezpieczeństwa.
To masz, bardzo dobrze, przygotowałeś się.
To idzie ze mną. A tak, a to są graty.
Przygotowałeś się. To są graty.
Zatrzymaliśmy się na mały stop na stacji za Tarnopolem. Jak widzicie, ja już jestem troszeczkę przebrany i oficjalnie jestem w teamie Fundacji Igora Tracza, więc nawet spodnie na takie bardziej trochę bojowe. I jak widzicie tutaj z drugiej strony, to na ulicy jest na przykład blokada i kontrolują co jakiś samochód. Takich blokad mieliśmy już kilka po drodze. A jeszcze jesteśmy bardzo, ale to bardzo daleko od linii frontu. I naszą destynacją na dzisiaj jest Mikołajów, a jak sobie spojrzycie na mapę, no to z Mikołajowa do Czersonia już jest tylko kilkadziesiąt kilometrów. No i Czersoń to już jest to miasto, które jest podzielone na pół, które jest podzielone rzeką i teraz jedna strona jest okupowana przez Rosjan, a druga strona jest ukraińska. I tam się dzieje teraz największa akcja. I tamte okolice też pojedziemy, ale to wszystko na spokojnie. Na razie ja się w ogóle muszę ogarnąć, umyć zęby, bo rano nie myłem zębów. I przed nami jeszcze kilka godzin drogi. Kolejny stop na naszej drodze. Zatrzymaliśmy się teraz w niedaleko miejscowości Niemirów, żeby odwiedzić mechanika, który kilka miesięcy temu wymieniał tutaj cały silnik, robił remont całego silnika i zrobił to prawie za darmo. A teraz będzie koronacja młodego pieska.
Tak, ruski wojenny korabl, idi na chuj.
Chodź, chodź, chodź.
<laughs>
Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu. O! Trochę jeszcze musi urosnąć, ale będzie dobrze.
Szybka przerwa na kolejnej stacji benzynowej i chciałem tylko tak pokazać, jak wygląda taka zwykła, średnia stacja benzynowa, bo widziałem lepsze. Ta jest średnia. I jak możecie sobie zobaczyć, no biedy to nie ma. Oczywiście mijałem dużo starych stacji benzynowych, które wyglądały, no, tak jak u nas w Polsce, nie wiem, w latach 90. Ale też jest bardzo dużo nowych stacji benzynowych i na przykład ta wygląda tak. I powiem wam, że najlepsze stacje benzynowe w Polsce nie powstydziłyby się takiego wyglądu. Dzisiejszy vlog jest tylko wprowadzeniem do mojej wyprawy po Ukrainie i póki mam czas, to chcę wam właśnie pokazać jak najwięcej rzeczy, które mnie tutaj tak od początku zaskakują, ponieważ dzisiaj jest jedyny taki sielankowy dzień. Dzisiaj w nocy już będziemy spać w Mikołajowie. Od jutra chłopaki zaczną szkolenia, a jutro pojawimy się w okolicach Chersonia. No i tam będzie grubo. Z tego, co słyszałem, tam będzie naprawdę grubo. My dalej w trasie, dochodzi godzina 23 i przejeżdżaliśmy przez miasteczko wieś Oleksandriwka i patrzcie, co zwróciło naszą uwagę. Jest to cały memoriał poświęcony, domyślam się, że ofiar wojny na Ukrainie, a zwłaszcza żołnierzy walczących na tej wojnie. A najciekawsze we wszystkim jest to, że ten cały budynek tutaj w muralach to nic innego jak siedziba banku. I muszę przyznać, że robi wrażenie i jak tutaj przejeżdżaliśmy, a przejeżdżamy teraz przez wiele takich ciemnych wichur, to to miejsce się wyróżniało. Słyszycie to? Ta noc nie będzie należała do spokojnych. To nie są ćwiczenia, to jest prawdziwy alarm bombowy. Dotarliśmy już do Mikołajowa, do naszej tajnej, sekretnej bazy, w której spędzimy dwie kolejne noce. No i to jest dobry czas, żebym wam przedstawił Igora Tracza.
Cześć.
Może taka szybka retrospekcja, skąd ty w ogóle, Nathan, się pojawiłeś na tej misji, skąd ty w ogóle znasz Igora? No to tutaj się będę sprężał. 20 lat temu Igor prowadził sekcję wspinaczkową w Sopocie. No i ja na tą sekcję chodziłem. Tak więc Igor, może takie pierwsze pytanie i najważniejsze. Co ty na tej Ukrainie robisz?
Ciężko odpowiedzieć na to pytanie w dwóch zdaniach, jakbyś zaraz chciał to pewnie usłyszeć. W skrócie, nie da się. Od 3 lat pomagam walczącej Ukrainie. Zaczęło się od pomocy bardzo łagodno. Zaczęło się od pomocy przede wszystkim zwierzętom, bo na tym się bardzo dobrze znam. Za chwilę wyjaśnimy dlaczego twoim widzom.
Natomiast teraz, po 3 latach, nasza pomoc się bardzo mocno rozbudowała. Jest to 74. nasz wyjazd do Ukrainy i za każdym razem dostarczamy pomoc do rąk własnych osób walczących. Ale walczących w różnym znaczeniu tego słowa. Walczącym o wolność Ukrainy, czyli żołnierzom, siłom specjalnym, ale również medykom, szpitalom. Pomagamy w ewakuacjach cywili, pomagamy w ewakuacjach zwierząt. Rozpoczęło się od pomocy zwierzętom, a skończyło się na pomocy na szeroką skalę. Pracujemy z ludźmi z całego świata, pracujemy z różnymi instytucjami z całego świata i wspieramy tych, którzy potrzebują tej pomocy bezpośrednio. I to jest bardzo ważne, podkreślam to po raz kolejny, to słowo bezpośrednio, dlatego że my nie docieramy do magazynu w Kijowie czy w Lwowie, tylko jedziemy bezpośrednio pod linię walk. Nie mówię w same centrum walk, nie jeździmy na linię 0, ale jeździmy na linię drugą, na linię trzecią, jeździmy po 3-4 km od bezpośredniej linii frontu, docieramy z tą pomocą tym osobom, które najbardziej tej pomocy potrzebują. Czasami się kończy to ewakuacją jakichś cywili, czasami się kończy ewakuacją zwierząt, a teraz na przykład podczas tego konwoju realizujemy również 2 szkolenia z pomocy medycznej dla żołnierzy, którzy dopiero rozpoczynają walkę o wolność Ukrainy.
I to jest już twoja 70.
74. wyjazd, tak, ale podkreślmy, to nie jest 74.
wyjazd.
wyjazd, na którym ja jestem. My jako nasz zespół, jako nasza fundacja jesteśmy 74. konwojem. Ja osobiście byłem, teraz dokładnie Ci nie powiem, ale w granicach 35-37 razy w Ukrainie, ale wszystkie 74 konwoje przygotowywałem z naszym zespołem, bo mamy około 10 wolontariuszy, którzy systematycznie jeżdżą. Każdy taki konwój składa się z 2, 3 samochodów, zawsze zapakowanych po sufit. Jeździmy ze sprzętem medycznym, z lekami, ze sprzętem dla żołnierzy, takim jak hełmy, jak kamizelki kuloodporne, jak odzież, bo mogłoby się wydawać, że mamy XXI wiek, przecież niczego nie może tutaj zabraknąć. Przez cały czas pomoc jest przesyłana z zachodu, państwa europejskie, Ameryka, całe NATO pomaga systematycznie, ale uwierzcie mi, to jest kropla w morzu potrzeb. I bardzo często te potrzeby nie docierają bezpośrednio do tych, którzy tego potrzebują, bo to będzie pewnie oddzielny temat, o korupcji w Ukrainie możemy długo rozmawiać.
Dobra, Igor, to wspomniałeś, że pomagasz także zwierzętom i że rozwiniesz ten temat. Dlaczego zwierzęta pełnią w twoim życiu tak ważną rolę?
Wiecie, bo ja uprawiam dyscyplinę sportu, która jest totalnie egzotyczna. Pewnie część, bardzo mała część twoich widzów mnie może znać. Na przykład przez Abelarda Gizę, który zrobił taki sketch Mistrz Świata. Jak nie znacie, oglądajcie, sztos. Dlaczego zwierzęta? Bo uprawiam sport, który jest bardzo mało popularny. Ścigam się psim zaprzęgiem. Wiem, jak to brzmi w Polsce, ale faktycznie robię to od ponad 20 lat, robię to zawodowo przynajmniej lat 15. 10 razy wygrałem Mistrzostwa Świata, chyba 19 razy z moimi psami zdobyliśmy tytuł Mistrzów Europy w dyscyplinach psich zaprzęgów. Czy to są wyścigi na saniach, czy to są wyścigi na kołach, jedni z najlepszych na świecie. Nie zawsze wygrywamy. Ja zawsze powtarzam, że ja więcej razy przegrałem mistrzostwa niż ja wygrałem, no ale mówimy o tym, co jest sukcesem, więc 10 razy wygraliśmy z moimi zwierzętami Mistrzostwa Świata. Jest to bardzo ciężki sport fizycznie dla psów, wiadomo, ale one to kochają robić. Jak to jakiś hejt się posypie, to nie odpuszczę.
Jeśli ktoś będzie hejtował, zapraszam na trening, ale jest to również bardzo ciężka dyscyplina sportu dla zawodników. Dla zawodników, którym są również ludzie, bo to taki sport, w którym trzeba połączyć wysiłek fizyczny człowieka razem z wysiłkiem fizycznym zwierząt. I to było leżało mi najbardziej na sercu. I wiecie, sporty uprawiam i jak jakikolwiek sport uprawiasz, jesteś w dobry te klocki, to masz kontakty międzynarodowe. Więc jak wybuchła wojna w Ukrainie, ta pełnoskalowa wojna, ja byłem w tym czasie w Norwegii na Mistrzostwach Świata.
No masz.
Wtedy wywalczyłem czwarte miejsce i pamiętam jak dziś, jak w trakcie realizacji zawodów dotarła do nas ta informacja, że jest 24 lutego, rozpoczęła się wojna, a my byliśmy środowiskiem, które skupiało ludzi, zawodników z różnych kontynentów i z różnych państw na świecie. Tam było 40 kilka narodowości, i w tym Rosjanie.
Mhm.
Rosjanie, których doskonale znam, z których trenowałem. Ja w Rosji pracowałem w latach 2012-2014 jako trener i szkoliłem zawodników rosyjskich. Traktowałem ich jak rodzinę, oni mnie traktowali jak przyjaciela, mieszkałem u nich, świetnie płacili. Mało tego, kiedyś zaproponowałem nawet obywatelstwo rosyjskie przez Ministerstwo Sportu, które odrzuciłem, bo powiedziałem, nie będę jak Steven Seagal. Nie? Nie dość, że nie jestem tak znany jak Seagal. W każdym bądź razie powiedziałem im dziękuję.
Tak.
W 2019 roku byłem po raz ostatni na wykładach, na treningach i na zawodach w Rosji i uważałem ich za przyjaciół. Natomiast jak wybuchła wojna, nasze drogi się drastycznie rozeszły. Z tych moich wielu znajomych w Rosji, których tak dobrze wspominam, tak dobrze znałem, to 99% z nich, kiedy ja podjąłem decyzję, że jadę na Ukrainę pomagać, powiedziałem wtedy odbiorcom na swoich social mediach: słuchajcie kochani, jest wojna w Ukrainie, którą rozpętała Rosja, to ja do tej pory wstrzymuję sprzedaż sprzętu do wyścigów psich zaprzęgów i nie stanę na linii startu z żadnym zawodnikiem z tego kraju, póki ta wojna się zakończy. Momentalnie zostałem obrzucony błotem przez moich przyjaciół z Rosji, zostałem wyzwany od nazistów i faszystów.
Mhm.
Moje zdjęcie wylądowało na rosyjskim Facebooku, czyli w Kontakcie, taki portal mają. I na tym portalu moje zdjęcie z podpisem Champion Mira faszystą. Pomaga faszystom w Ukrainie. Nie byłem w stanie się porozumieć z Rosjanami, z moimi przyjaciółmi z Rosji, dlatego że oni próbowali mi nauczyć historii na nowo. Oni mi tłumaczyli, jak to Putin współcześnie jest tak dobry jak Stalin, który walczy o wolność świata i pokona faszystów, tak jak Stalin pokonał podczas II wojny światowej. Kiedy ja im mówiłem, że kiedy rozpoczęła się wojna, druga wojna światowa w 1939 roku, to oni mi tłumaczyli, że w 1941. Tych różnic było tyle, że nie mogliśmy absolutnie znaleźć wspólnej drogi do porozumienia i żeby ten temat na spokojnie omówić. Mówimy o ludziach, którzy są wykształceni, którzy zwiedzili ze mną świat, którzy ścigali się na Alasce, w Ameryce Północnej, jeździliśmy razem po całym świecie. Znamy wiele różnych narodowości, mam przyjaciół z różnych państw, natomiast pomimo tego oni są tak przesiąknięci tą propagandą rosyjską, w którą wierzą, że nie ma sensu, uwierzcie, nie ma możliwości, żeby tym ludziom zmienić światopogląd. To są wyjątki, to jest naprawdę mały procent. I wśród tych moich znajomych z Rosji jest mały procent ludzi, z którymi mam do dnia dzisiejszego kontakt i ci ludzie są po tej dobrej stronie mocy, ale oni mówią: Igor, nas jest może 5%, co my mamy zrobić?
Mhm.
My próbujemy, ale to jest walka z wiatrakami.
Okej.
I to, że ja mam te kontakty międzynarodowe w sporcie psich zaprzęgów, to te kontakty niesamowicie pomogły mi w pomaganiu Ukrainie. Pierwsze nasze konwoje były skierowane do pomocy zwierzętom, ewakuacja zwierząt z Ukrainy, dostarczanie żywności, leków do Ukrainy. I w tym momencie zaczęły się dołączać do nas kluby, grupy ludzi z całego świata, które jakoś tam z moimi fanami w sporcie zaprzęgowym albo ze mną się ścigają. Ktoś wysłał $100, ktoś inny wysłał worek karmy. Pamiętam, jak zawodnicy ze Szwecji wysłali 26 ton karmy tirem. I dostałem telefon, panie Igorze, tir wjeżdża do pana na... Ja mieszkam na wsi. Ja mówię, ale co ja z tym zrobię, nie? I wiesz, pierwsze miesiące składowania, segregacji towaru to były u nas na podwórku i u naszej sąsiadki na podwórku. Mama większe garaże niż ja i tam można było sprzęt składować.
Mhm.
No ale minęło kilka miesięcy, na początku kilka tygodni. Nasze podróżowanie do Ukrainy to już nie był tylko rejon przygraniczny, rejon Lwowa, tylko myśmy już w kwietniu byli, kilka dni po wyzwoleniu Buczy, byliśmy w Buczy i w Irpieniu. Wracając do naszej przyszłości, pochwaliłeś się widzom, skąd się znamy. Znamy się ze szkoły wspinaczkowej, a tak naprawdę ta szkoła wspinaczkowa to był taki początek przygody, która się rozpoczęła w moim życiu, czyli dotykanie różnych dyscyplin sportowych. I w tym czasie również pracowałem jako specjalista od technik alpinistycznych wysokościowych i między innymi z naszego klubu, w którym ty również uczestniczyłeś. Mamy wychowanków, którzy trafili obecnie do Formozy, do Gromów, są w najlepszych jednostkach specjalnych w naszym kraju i pracowałem również przez kilka lat z takimi ludźmi i te kontakty wojskowe bardzo mocno teraz zaczęły się przydawać tutaj w pracy w Ukrainie. Część z tych ludzi udziela się bezpośrednio z nami, tych żołnierzy to są bardzo często byli żołnierze, weterani jednostek specjalnych i połączyli nas również z weteranami, jak również z żołnierzami tutaj już walczącymi w Ukrainie. Kontakty międzynarodowe były na tyle mocne, że pozwoliły nam kolekcjonować, zbierać, dostarczać nie tylko pomoc dla zwierząt, tylko w pewnym momencie zaczęły się pojawiać mundury, kamizelki kuloodporne, hełmy, medycyna pola walki. Zaczęliśmy w swoim zespole zrzeszać ludzi, którzy są specjalistami w różnych dziedzinach, od medycyny przez walkę, poprzez instruktorów różnych specjalności.
Mhm.
Więc wiesz, nagle mija jakiś czas, nasz wolontariusz Will z Anglii pisze książkę pod tytułem The War Next Door, która jest opowieścią o naszych konwojach z pierwszego roku naszych konwoi. Książka wydana jest w Anglii, jest w pierwszej dziesiątce bestsellerów na rynku angielskim. To nam pozwala, otwiera nam furtki do pewnych instytucji. Podpisujemy umowę z Ministerstwem Obrony Wielkiej Brytanii. Mamy dostęp do pewnych tajnych miejsc w Anglii, które nam wydają sprzęt, który jest tutaj niezbędny. A dlaczego nam ktoś by mógł się zastanowić? Przecież są olbrzymie transporty, prawda, na Ukrainę, na Toski i tak dalej. No dlatego właśnie, żeby docierać bezpośrednio do małych zespołów walczących, do małych jednostek, do małych takich rot, kilku nawet osobowych, które doskonale pracują, ale brakuje im czasami rzeczy, które są gdzieś blokowane przez ich zwierzchników, czy blokowane przez korupcję, która tutaj była, jest i podejrzewam jeszcze wiele lat będzie. Wojna w Ukrainie, musicie zdawać sobie sprawę, nie jest wojną czarno-białą. Wojna w Ukrainie ma wszelkie odcienie szarości i dla wszystkich tutaj jednym wspólnym wrogiem jest Rosja. Natomiast ja uważam zawsze i bardzo często mówię, że ta wojna jest wielopoziomowa, że z jednej strony walczymy z Rosją, z drugiej strony walczymy z korupcją i jeszcze z politykami, z różnymi interesami różnych grup sprawujących władzę w Ukrainie. Dlatego pomagamy.
Pięknie powiedziane.
Idziemy spać.
<laughs> Idziemy spać, ale zanim pójdziemy spać, to powiedz mi, gdzie cię można znaleźć i jak można was wesprzeć?
O, to jest dobre pytanie.
To jest najważniejsze pytanie.
Znajdziecie nas na social mediach, Instagram, Facebook, Igor Tracz albo Fundacja Igora Tracza. Na YouTubie też troszkę można nas poszukać, na Twitterze. Nie jesteśmy za bardzo rozpoznawalni, robimy po cichu swoją robotę, naprawimy.
Ale Instagram chyba będzie taki najmocniejszy, bo tak.
Chyba tak, tak mi się wydaje, że na Instagramie chyba obecnie. Facebook, Instagram, te dwa kanały będą najlepsze. Tam są linki do naszych zrzutek. Zbieramy przede wszystkim kasę na paliwo i na naprawę naszych aut, bo wiecie, jak brzmi dumnie fundacja. Na przykład w tej fundacji jeżdżą 4 prywatne samochody nasze, które jeżdżą systematycznie do Ukrainy. Jeden już miał trzeci raz silnik wymieniany. Na jednym konwoju, tak jak teraz z Tobą, zrobimy 5,5 tysiąca kilometrów, z czego 1000 wzdłuż linii frontu.
Mhm.
Nie oszczędzamy naszych samochodów.
Ja już dzisiaj jechaliśmy w nocy przez takie wertepy, ja już czułem, jak nie oszczędzają tych samochodów, więc wiem, co mówi.
Potrafimy. Także jakby ktoś chciał pożyczyć furę,
<laughs>
chętnie przyjmiemy, bo szkoda naszych. Natomiast najważniejsze jest to, że my potrafimy zbierać pomoc. My mamy naprawdę pełne czasami magazyny. Żywność dla zwierząt, żywność dla ludzi, sprzętu wojskowego i medycznego. Natomiast problemem jest dowiezienie ich w odpowiednie miejsca, czyli dystrybucja, czyli środki na paliwo i naprawy naszych samochodów.
Dystrybucja.
To są dwie podstawowe rzeczy, które najbardziej potrzebujemy, bo na to jest najtrudniej uzbierać kasę, szczególnie kiedy mamy prawie 3 lata wojny i rosyjski trolling działa genialnie.
Mhm.
Osobny temat na osobny odcinek. I społeczeństwo europejskie i polskie się zniechęciło z różnych powodów, można o tym długo rozmawiać. Więc krótko mówiąc, zbieranie środków na pomaganie jest coraz trudniejsze, a samemu pomagać się nie da, więc trzeba robić teamwork.
Trzeba robić teamwork. Ja na pewno również umieszczę link do zbiórki w opisie do tego vloga, a my się z wami już dzisiaj żegnamy i będziemy się widzieć w kolejnym vlogu, w którym już pokażę wam, jak praca Igora i jego fundacji wygląda już tak namacalnie. Kiedy będziecie szkolić właśnie jutro oddziały z pierwszej pomocy.
Tak, i dostarczać pomoc pod linię frontu. Jutro do roboty.
A dzisiaj do spania. Nara, mordeczki.